Przyszła pora
Na Q&A.
Jakiś czas temu przekroczyliśmy liczbę 5000 subskrybentów na naszym kanale i poprosiliśmy Was o zadawanie pytań do Q&A.
W tak zwanym międzyczasie jednak liczba subskrybentów wzrosła do 7,5 tysiąca, więc najwyższy czas zabrać się na nagrywanie tego filmu.
Kto tworzy ten kanał? Ten kanał tworzymy my, czyli Aleksandra Łogusz
i Maciej Margas. To my jesteśmy duetem filmowo-fotograficznym Poland on Air.
Ja jestem fotografem, od 10 lat zajmuję się fotografią i wyspecjalizowałem się w zdjęciach z wysokości. Początkowo były to dachy wieżowców, później pojawiły się statki powietrzne, drony. Skończyłem Warszawską Szkołę Filmową na kierunku operatorskim, więc pracuję jako operator kamery przy różnego rodzaju produktach, robię też zdjęcia. No a fotografia lotnicza stała się moim i naszym konikiem.
A ja skończyłam dziennikarstwo i politologię na Uniwersytecie Śląskim. Przez długi czas mieszkałam za granicą, studiowałam m.in. w Stanach Zjednoczonych. Pochodzę z Bielska-Białej i w zasadzie fotografią zajmuję się, odkąd przeprowadziłam się do Warszawy, czyli no niecałe 6 lat. I w moim przypadku to wszystko tak ewoluowało z pewnego hobby. Nie skończyłam żadnego kursu fotograficznego, tak jak Maciek. I w Poland on Air zajmuję się nie tylko fotografią lotniczą, ale też ogarnianiem wszystkiego, co wymaga ogarniania, czyli odpowiadam na Wasze maile, komentarze, obsługuję sklep Poland on Air i organizuję eventy, wydarzenia i wystawy z naszym udziałem.
Jakie jest Wasze ulubione polskie miasto? Moje ulubione miasta w Polsce poza Warszawą to jest Wrocław i to jest Gdańsk. I gdybym miał się gdzieś przeprowadzić z Warszawy, to prawdopodobnie byłoby to jedno z tych dwóch.
Chyba nie znam nikogo, kto by nie lubił Wrocławia i Gdańska. To są takie miasta, do których wszyscy mają takie pozytywne nastawienie.
No ale tak fajnie się czujesz po prostu. Jest jakiś taki twórczy klimat, jest przestrzeń, to powietrze.
Prawda.
Jakoś tak, wiesz, jedziesz przez ten Wrocław i co chwilę masz wodę, rzekę, most. Tak nie czujesz się jak w jakiejś takiej betonowej dżungli.
Ja bardzo z kolei lubię miasto, które nie jest dla większości osób takim może oczywistym wyborem, czyli Katowice. To jest miasto bardzo wygodne do życia. Wszystko jest blisko, wszystko jest świetnie skomunikowane.
No i tak wiecie, Katowice są takim bezproblemowym miastem.
Co to znaczy?
<laughs> To znaczy, że jak, nie wiem, masz coś do załatwienia w Warszawie, na przykład kilka rzeczy, to zanim pojedziesz z jednego miejsca w mieście na drugi, to ci pół dnia minie. <laughs> A w Katowicach po prostu pach, pach, pach
No coś w tym jest.
i masz wszystko załatwione. Jeszcze masz mnóstwo czasu, żeby pójść na spacer z psem, bo to jest bardzo zielone miasto, o czym mało kto jeszcze wie. No, znaczy to nie funkcjonuje jakoś tak w stereotypach o Katowicach. I właśnie dlatego też poświęciliśmy Katowicom i w ogóle Śląskowi nasz trzeci album. No to jest naprawdę fajny region.
Czy lubicie zwierzęta?
Oj, lubimy. <laughs> Jeden zwierz próbuje tutaj cały czas <laughs> wejść i nam tutaj się zaprezentować, więc chyba zostanie z nami do końca <laughs> tego Q&A.
Oj, Snoopy, Snoopy. Jakiego drona używacie? Tak, naszym obecnie głównym dronem jest DJI Inspire 2 z kamerą Zenmuse X5S. Jest to duży model, który umożliwia naprawdę wykonanie świetnych jakościowo zdjęć, kręci w rawie, więc to w ogóle jest nieporównywalny do niczego innego. No i ma wymienne obiektywy, więc stąd jak widzicie w naszych ostatnich filmach, czy to o Warsaw, czy o Rondzie Daszyńskiego, tudzież w innych, tą dynamikę po prostu jak przelatujemy między elewacjami budynków, na nocnych ujęciach jeszcze to jest takie jasne, no to właśnie jest zasługa tego drona.
I to jest naprawdę konkretny sprzęt, <laughs> zajmuje pół bagażnika albo nawet cały.
No, cały właściwie. No i mamy też Mavica 2 Pro, który jest dużo bardziej poręczny, on się składa do takich rozmiarów mniej więcej, więc gdzie nie trzeba pojechać na szybko.
To jest taki dron podręczny, powiedzmy.
Bardzo podręczny, ale też można z niego uzyskać fajne efekty i zdarza się czasem, że w filmach mieszamy ujęcia z obydwu dronów.
Fajny efekt. Kiedyś też mieliśmy Fantoma. Chyba jako jedni z pierwszych w ogóle mieliśmy Fantoma w Warszawie.
O, nasz pierwszy dron to był Phantom 2 Vision chyba się nazywał, jeszcze z GoPro podwieszanym, kiedy nie dało się zobaczyć podglądu z kamery, nie było żadnej aplikacji na telefon, tylko musiałem rozbierać obudowę, jakieś kable lutować, coś dokupić.
Mhm. To były czasy. <laughs> Generalnie rzecz biorąc, dostosowujemy sprzęt do warunków i oczywiście do efektu, jaki chcemy uzyskać i do danego projektu. Mamy tego sprzętu bardzo dużo.
Co Was inspiruje i jak powstają Wasze filmy?
O kurczę, to jest trudne pytanie.
To jest pytanie. Tak naprawdę nie ma jednej takiej drogi, bo jest na przykład tak często, że słyszę jakiś utwór, ma jakiś fajny beat, zamykam oczy i już widzę obrazy po prostu, mam pomysł na to, co powinno się znaleźć w tym filmie, jakie ujęcia, jakie kąty widzenia, gdzie je nagram. No oczywiście mieszkając w Warszawie, tak, mam tu na myśli krajobrazy Warszawy, ale jest czasem tak, że na przykład tak było z naszym filmem Warszawa z lotu ptaka, gdzie mieliśmy nagrane ujęcia, ale chyba dopiero po 2 albo po 3 latach usłyszałem ten jeden utwór i poczułem to po prostu, jak to by do siebie pasowało. Jak to zmontowałem, to efekt był piorunujący.
Zdarza się na przykład też czasami tak, że olbrzymią popularnością cieszą się filmy, nad którymi pracowaliśmy bardzo krótko i bardzo spontanicznie, które powstały po prostu tak jakby <laughs> w 5 minut, bo nie planowaliśmy ich, czy no wiecie, na przykład takim filmem jest Warsaw by Night 2019, który powstał po targach książki, gdzie po 4 dniach na targach byliśmy wykończeni absolutnie, ale na targach właśnie odwiedził nas jeden z naszych pilotów i powiedział: słuchajcie, w niedzielę wieczorem będę latał, czy chcecie polecieć?
No.
No i Maciej skoczył do samolotu i za jednym podejściem <laughs>
No.
nagrał film, który ma w tej chwili prawie 100 tysięcy wyświetleń, więc...
Tak. A z kolei na przykład film, który dla mnie był takim przysłowiowym Everestem, czyli lot nad Tatrami w lipcu zeszłego roku, gdzie wydawało mi się, że to po prostu, znaczy dla mnie to było niesamowite to, żeby polecieć nad górami, to było niespotykane, bo nie widziałem takich zdjęć, a tym bardziej filmów jeszcze z powietrza, a cieszy się umiarkowaną popularnością.
Nie mówiąc o filmie z lotu nad Alpami, czyli Słowenią.
No a to w ogóle przecież
To jest chyba najbardziej niedoceniony film na naszym kanale, który zasługuje naprawdę na dużo więcej łapek i tak.
<laughs> dużo większy zasięg po prostu. Lataliśmy nad piękną Słowenią, nad jeziorem Bled, nad Triglavem.
No, dla nas ten film był w ogóle pierwszym filmem, który nie tylko zrealizowaliśmy za granicą, ale też pierwszy raz tematem nie były miasta, tylko właśnie natura, więc no, było to też dla nas wyzwanie i szkoda, że tak mało osób zainteresował ten film.
Obejrzyjcie go. Skąd bierzecie muzykę? Często szukanie muzyki zajmuje więcej czasu niż montaż filmu na przykład.
Czasami, wiecie, są takie filmy, że od razu wiesz, jakiej muzyki szukasz, a są takie, do których pasuje wszystko. Na przykład takim filmem był film Katowice 24H z cyklu Silesia on Air.
No.
Każda muzyka, jaką podkładaliśmy pod ten film, po prostu pasowała idealnie i też pamiętam, że mieliśmy kiedyś taki wieczór, gdzie włączaliśmy sobie piosenki wszystkich artystów, których uwielbiamy, od Daniela Bluma, Katarakty z Melą Koteluk, po Myslovitz, po Vangelisa, Kamp.
Kamp leciał.
Wszystko, co włączaliśmy pod ten film, pasowało idealnie co do sekundy. Natomiast my nie korzystamy z muzyki, do której nie mamy praw autorskich. To nie jest tak, że coś nam się podoba, na przykład, nie wiem, lubię Michaela Jacksona i sobie podłożę <laughs> jego muzykę pod film.
No niestety.
No nie, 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 nie.
Na przykład pamiętam, że nasz film Warszawa z lotu ptaka z ujęciami z Cineflexa jeszcze ze śmigłowca. Znalazłem tą synthwave'ową muzykę i Aleksandra była bardzo na nie.
Oj, w ogóle byłam totalnie na nie.
Nie chciała tej muzyki dawać, nie pasowała jej tam.
Nie, nie, nie. Dla mnie to była taka muzyka, zresztą ktoś chyba napisał pod tym filmie, że to jest jak z lat 80., czy że film o mafii z lat 80., no tak się kojarzy.
Tak, ale trochę tak, ale w większości ludzi się spodobało i wszyscy chwalili bardzo tą muzykę i stąd na przykład te bity, które teraz możecie usłyszeć w naszych filmach, to jest trochę pokłosie tego właśnie, że wtedy zobaczyliśmy, że to pasuje i tym tropem podążamy.
Mhm. Swoją drogą, jeżeli ktoś z Was komponuje muzykę i chciałby nas nią zainteresować, to piszcie do nas. Być może ktoś z Was ma tego typu talenty i chciałby, żeby w kolejnym filmie była jego muzyka.
No.
Śmiało.
Czy często latacie samolotami? Ile trwa jeden oblot? Ile baterii zużywacie na to, żeby zmontować taki na przykład powiedzmy 5-minutowy film?
To zależy.
To zależy, gdzie lecimy. <laughs> No właśnie to jest problem, bo jak lecimy i mamy na przykład dwa aparaty na szyi, a każdy, ale zależy nam raczej na zdjęciach, bo zdjęcia później drukujemy na obrazach, zdjęcia wykorzystujemy w albumach, a filmy zawsze były jakimś takim dodatkiem.
Każdy ma. Każdy z nas. Mhm.
No nie da się zrobić jednego i drugiego jednocześnie.
Mhm. Jednocześnie. Mhm. Jeżeli jest jeden fotograf na pokładzie, no to naszym pierwszym wyborem są jednak zdjęcia, z których powstanie album, a nie filmy. W tym pytaniu było jeszcze, ile trwa oblot, tak? Zazwyczaj Latamy około godziny, półtorej godziny. To jest taki optymalny czas.
Jeżeli jesteśmy na przykład w Warszawie i fotografujemy Warszawę, bo na przykład jak pracowaliśmy nad Silesią On Air, to zdarzało się, że za jednym lotem odwiedzaliśmy kilka miejsc i wtedy lot potrafił trwać nawet, chyba najdłuższy trwał 3,5 godziny. No ale w międzyczasie odwiedziliśmy przynajmniej kilka miejscowości. No i też nie rozgraniczałbym tego, ile baterii zużywamy, bo to różnie bywa tak naprawdę w zależności od tego, jak korzystamy z aparatu. Chyba lepszym pytaniem byłoby, ile materiału nagrywamy, a ile później z tego materiału finalnie jest w filmie.
<laughs> To mniej więcej można by pokazać tak, tyle nagrywamy, a tyle <laughs> widzicie w filmie.
Więc no coś takiego, tak.
I to tyle na dzisiaj.
Mamy nadzieję, że odpowiedzieliśmy na chociaż część nurtujących Was kwestii. Jeżeli macie jakieś kolejne pytania, to oczywiście zadawajcie je, będziemy cyklicznie tego typu filmy publikować.
A póki co pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał, nacisnąć ten dzwoneczek, bo od niego wiele zależy. I oglądajcie filmy na kanale Poland on Air, też te wcześniejsze, które są równie fajne.
Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Na razie.
Do zobaczenia. <laughs> Snoopy, ty zawsze musisz być w centrum uwagi.
Zawsze.
Następne Q&A zrobimy ze Snoopy.